No debil, kurna, no.
Resetnijcie się, resetnijcie się, żeby było, że...
Adi, zaczynaj odcinek znowu.
Kurwa, w dzisiejszej sra...
Tip player communication is essential. Try to play with a friend for the best experience. Sign color, amount of players, example level, sign output równa się type, portal color, difficult, tips of levels, blue logic, red obby, magneta mixed. Difficulty green beginner, orange intermediate, red adventure, player counts, green 2 players, blue 3 players, and red 4 players.
Możemy?
The level type is where the level gets most of this difficult. For example, a red outline means that a level gets most of its difficult from skill-based outblast.
Już?
4 player levels, 2 player levels, 3 player levels.
<laughs> Nie, proszę.
Idziemy.
Idziemy.
Adi, Adi, chodź.
O, już minutę filmu zrobiłeś, gratuluję. Adi, nie śpij tam.
Tak się robi intro. Tak się robi intro.
<laughs> Tak, przeczytaj całą grę po angielsku.
Chodź tu. No i czekaj. No.
Pomocy.
Kurwa. <laughs>
<laughs>
Pomocy.
No idź, wejdź na mnie. Na mnie wejdź!
No Adi, dawaj, dawaj. Wskakuj.
Teraz Adi, wejdź się na zielony, ciemny. Dobra. Nie, ja muszę...
Adi, jesteś świetny.
Dzięki. Dzięki. Dzięki.
Reset, reset. Total reset zrób.
Dzięki. Dzięki. Dzięki.
Czekamy na ciebie.
<laughs> Ja pierdzielę, idziemy.
No siema. Zostawiamy cię, Adi. Papa. <laughs> Papatki. Okej. Masz tu, przejdź.
O, chodź, skacz, czekaj, czekaj.
O kurwa!
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. O. <laughs>
Jak to tak wysoko skaczesz?
No bo się wybijam od... O. No i teraz czekaj, daj. No, idź ta, idź tu, tu idź, idź, idź. No i teraz ja idę na ciemny zielony, idź Oliwier. No. <laughs> Jak teraz ty chodź, Adi. No idziemy, essa z nimi.
Idziemy, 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 idziemy. Uwaga, uwaga, czy mogę?
Free players level, PayPal.
Poziom.
Kliknij.
Czwarty poziom są. No nie mogę znowu!
A
Uga bugi!
Wiesz co, chyba musimy zrobić drugi poziom gracza.
Czwarty poziom.
Drugi, debilu jeba.
No, czwarty poziom. Co? Cztery poziomów są.
Kurna! Oliwier! Debilu walony, chodź tu!
Sam jesteś, gejozo.
Tutaj!
Gejozo ty.
Tutaj! No kurna, mówię, drugi poziom gracza, a ten
Idź, gejozo.
Czemu?
idzie na trzeci, no.
Czemu tam jest double trouble?
No idę. Nie wiem.
<laughs> Jak się wybił?
Jak to działa? Jak to działa?
Nie wiem.
Czekaj. Czekaj. Czekaj, jak...
Cwaniaczki, włączyć mi żółty. Ja najlepszy parkour robię.
A, no.
Proszę.
Sobie przerzucić. Dobra, ja spierdalam.
Jesteście już?
No.
Czekaj, już idę, już idę. Białość. O Jezu Chryste.
Ty mi teraz mu... Bro, mi zostały 4 sekundy, ty mi dopiero teraz powiedziałeś, że dopiero weszłeś, a ja czekałem na ciebie z żółtym.
Idziemy dalej na dwie osoby.
Double trouble.
Able, table. Dawaj.
No, przestań.
Dawaj.
No ej! No. No i co?
Papa, Adi.
Zejdź, zejdź.
Papa, Adi. <laughs> Adi.
Zrobię.
Czemu przeszłeś, dla mnie przeszłeś przez ścianę?
U mnie tak samo przeszedł. Już?
Nie, bo spadł.
Zjebałem. Zjebałem.
Gratuluję, gratuluję. Dawaj.
Otwórz mi, otwórzcie mi, otwórzcie.
No nie mogę. Ja utknąłem. Mami. Otwieraj mu. Może ja tego nie popsuję.
Gdzie ty jest?
No kurwa! Debilu!
Czy ty spadłeś?
Już ci robię, już ci robię.
Czy on naprawdę spadł?
Przez ciebie, bo mnie zablokowałeś.
Dzisiaj będziemy jeść polskie pierogi.
Dzisiaj się zabiję.
Buka.
Daj to, bo ty tego nie zrobisz. <laughs> Kurwa, zepchnął mnie.
Kurna, odezwał się, no nie?
No zepchnąłeś mnie, gruba.
<laughs>
Czy on też spadł?
Nie, nie wiem, o czym mówisz.
Ja też nie wiem.
Czekajcie, już. Adi!
No zejdź z tego.
Wracaj!
No zejdź, ja to robię. Ja to robię! <laughs> Ale praca zespołowa.
No, rzeczywiście, kurwa.
Już mogę?
Dobra, Tak, możesz, kurna.
Dobra, idę, idę. Idę. Idziemy, papa. Zostawiamy go. Szybko. Szybko, idziemy.
No właśnie zginąłem, dzięki.
Aha.
<laughs>
Oliwier taki dobry w parkurze, to zapierdalaj to.
<laughs>
No? Coś ty powiedział?
To nie jest wcale tak, że ten drugi skok to uratowała cię tylko wspinaczka, no nie?
Stary, ja umiem parkour, a ty spadasz, uga bugo.
Ja tylko skakał.
Ja tylko kliknąłem spację. Jak się popsuje, wracacie po mnie.
Nie. To co to kurwa?
Nie, nie spychaj mnie. Croissant. Dzięki.
Ledwo przeskoczył, widziałem. Ledwo przeskoczył.
Dobra, idziemy na trzeci?
The Maze. Damaze.
Dobra, to idziemy tu.
Zagadka.
Labirynt. Otwieraj.
Jakieś kurwa putla. Red mam.
O, i to jest labirynt.
Znalazłem czerwony. Masz.
Znalazłem żółtą ścianę.
Idź do czerwonego, stój tam, stój tam, idź do czerwonego.
Ktoś mógłby mi otworzyć.
Nie.
Jaki kolor?
Zielony.
Niebieski na przykład. O. I różowy.
Różowy widziałem przycisk, nie wiem, gdzie teraz jest. Chyba tu. Tak, mam, widzę, idę. No.
Dobra. Mam czerwony.
No, otwórz.
Idę. Pa, ja żółty.
O, czekaj, idę do żółtego, czekaj chwilę. No, jestem w żółtym, potrzebuję ciemnego niebieskiego, mam znowu czerwony, otwieram.
Otwórz mi, dziękuję.
Mam znowu żółty, chodź Adi. Jesteście wszyscy w żółcim? Żółta jesteś.
Nie.
No żółty masz zaraz obok czerwonego z ścianą.
Wiem, znalazłem różowy, niebieski.
Jakiś niebieski. O. Dobra.
A dwa niebieskie. Szybko.
To jest poziom na 3. Ale poziom na...
Czekaj, nie idź. Oliwier, gdzie ty jesteś?
Jestem niebieski.
No to chodź do żółtego.
Czekaj. Żółty. No. Żółty.
Masz?
Tak.
Chodź do końca tu.
Tak. Nie zdążę. Nie uda nam się.
<laughs> I nagle mu się przed twarzą zamyka. Chodźmy teraz na trzy, chodźcie teraz na trzy już.
Poziom. Teraz mogę mieć to i to.
Nie. A no, paintball.
Paintball.
Weźcie, stańcie tu jeden na drugim. Jeden.
Klocek.
No stańcie na niebieskie. Stańcie na niebieskie! Ty tam, Adi, idź tam.
Niebieski.
Czekam.
Ja będę American People strzelał.
Ja też. Ja będę strzelał.
Ale kłótnie.
Ale ma pizdolet. O, zielony. <laughs> No ty kurwo!
<laughs>
<laughs> Gdzie jest niebieski? Idę po niebieski pizdolet. Kurwa! Strzel w to zielone gówno.
Tylko jeszcze traf.
Trafiłem. Tylko.
Panie. A.
Chciałbyś.
Już myślałem.
Moje.
Coś trafił.
No. Kto ma czerwony? Tu strzelasz. Tu. Adi. Tu strzelasz.
A!
<laughs> Kurwa. Ale.
A!
Ej! Ej!
Zielony! No kurwa!
Zgasło. Dobra, i jeszcze raz.
No nie!
Jeszcze raz. Nie. Nie. Ty sobie chyba jaja robisz.
Tak.
Ja zaczynam.
Wypizgaj tam, wypizgaj tam.
Uga buga, uga buga.
Wypizgaj tam. Wypieprzaj to. Mój pizgolet.
No.
Mój pizdolet.
Pa, pa. No strzel w ten zielony.
No strzel tym gównem, no. O. Ledwo.
Dobra.
O kurwa, no.
Dobra.
No nie pchaj mnie!
Nie pcham cię, jesteś za szeroki.
No czy ty możesz strzelić tam?
<laughs>
No ty, no kurna, no co ty czekasz?
Chodźcie wszyscy tu, chodźcie wszyscy tutaj.
Chodź. Chodź tu.
Na 3-4 strzelamy do swoich obiektów.
Strzelasz.
O, już.
3.
Dobra, nie ma chuj z tym 3. Idziemy, kurwa.
No.
On chyba nie zdąży. O kurwa.
Zdążył jebany.
Mam ball shooter. Boys.
Zdążyłem. Teraz idziemy na... O, mam wszystkie. <laughs> Adi, no proszę. Dobra. Wyczarujcie mi zielony. Czekajcie. Czy można wyczarować? Nie można wyczarować zielony.
To jest pewnie ściana ukryta, prawda?
Nie, u góry. On jest u góry.
Otwórz.
On jest u góry.
A musimy wejść siebie nawzajem podskakiwać.
No zejdź, Oliwier! Ja jestem dowodzącym, kurwa. Nie ty, śmieciu.
No kurna, no debil!
Oliwier! <laughs> O.
Ty trollu zasrany.
Dobra, jeszcze raz. Idziemy. Tu, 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 tu. Tu. Panowie.
No chodź tu.
Ale szanujmy się. Co wy robicie?
Kurwa,
Co wy chcecie do kosmosu polecieć? Panowie.
jaka walka, o.
O!
O, czekaj.
Panowie, co wy robicie?
Skacz! Skacz! Skacz, kurwa!
Nie, no kliknął!
Dawaj, nie!
Jeszcze raz, panowie. Ja pierwszy. Ktoś...
Spierdalaj. No dalej.
Proszę was.
No czekaj, kurwa.
Adi, no ale Adi.
Oliwier, jesteś krzywy czy co? Kliknij, kurwa.
Masz krzywy ryj.
<laughs> No dalej, kliknij to.
Kliknij.
Dawaj! No, dobra.
No, co mnie spychasz?
Jest! Dawaj!
Nie! Spadłem, kurwa! Nie!
Nie!
Utknęliśmy. Adi, coś ty zrobił.
I'm stuck. I'm stuck, please help me. I am under...
Oliwier, mój...
Adi, coś ty zrobił.
Resetujcie się, resetujcie.
Ja się pytam, coś ty zrobił.
Zamknij dupę.
Nie. Bo mam już...
No możesz podskakiwać? No.
Magia. No, można? Ja coś klikam.
No, no to skacz.
Ja coś... No,
No nie umiesz skoczyć!
<laughs> panowie, no proszę was. O, w końcu.
No.
Jej. Nasza współpraca.
No kurna.
Tu.
No to...
Jej. W dwie osoby to zrobiliśmy. Dalej.
Nie, nie!
Dawaj, chodź tu!
<laughs> Dawaj.
Czekaj!
Dawaj.
Dobra, dawaj.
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 Dawaj. Dawaj.
Dawaj! Dawaj, wchodzić!
Dawaj. Szybko.
Dobrze.
Co?
O, kliknął. Szybko, szybko, szybko. Pa.
Chodź na dół.
Chodź.
Esa, ale łatwo. To nie tak, że robiliśmy to 10 razy.
Nie, 10 minut to nie. Spokojnie. Jakieś maksymalnie 5.
Spokojny lot. O Boże.
No. A się, ale nie zesraj się.
No staj na zielony!
A, nie wiedziałem.
No ty.
Niebieski. Czekaj, daj.
Czekaj.
<laughs> Nie, proszę, proszę mi tak nie robić.
Czekaj, muszę włączyć.
Oliwier. Wow. Oliwier, chodź.
<laughs> No
Dobra. <laughs>
Dobra, dobra, dobra.
chodź tu. Chodź do skóry.
Chodź, chodź na żółty.
No nie mogę. No kurna.
Chodź na żółty. No przestań.
No sam się spieprzył, no.
Za grube to jest. Mówię wam.
Wiesz, co to jest scroll lock, czy nie?
Mam go teraz włączonego.
No i stań. Bye bye.
Czy wy możecie... O, dziękuję. Dobra, czekaj.
Teraz ja idę.
Czekaj, bo ci chyba...
Ciemny, ciemny niebieski, ciemny niebieski.
No wskocz tu, kurwa.
<laughs>
O, jestem.
Fioletowy.
Jeszcze ciemniejszy. Nie, no miałem się kliknąć! Niebieski. Jasny niebieski. Ciemny.
No.
No ja pierdolę, zjebałem się. Sorry, sorry, moja wina, niebieski. To jest kurwa ultra ciężki parkour. Dobra, ciemny. Nie, no kurwa! Niebieski.
Nie.
Ja pierdolę, to jak mnie rozpierdala, to by się bardziej.
Nie zrobimy tego.
No ciemny. No jeszcze ciemniejszy, ten czarny cały.
Nie. Adi, nie. <laughs>
Czerwone, otwórz, otwórz czerwone. Nie ty. To miał zrobić Oliwier, ale okej. Jasny niebieski. Ja! Kurwa!
Co?
Ciemny niebieski. Najciemniejszy. No i czerwony Oliwier, dziękuję. Dobra, teraz fioletowy.
Otwieraj. Otwieraj.
Na górę trzeba wejść chyba.
No chodź.
O.
Tak.
Kliknij przycisk ciemny niebieski.
Ale.
Fioletowy, Adi, kliknij tam. Idź tam z Oliwierem.
Ale.
Kliknijcie.
Adi. Ale. Adi.
Ale.
Spadłem.
Pomocy.
Spadłem, spadłem. Dobra, spadłem. Nie, nie, nie spadaj w dziurę, nie spadaj w dziurę, spoko.
No nie mogę.
Adi. Pomocy. Adi.
No ale co ja mam zrobić, kurna?
Adi.
Kliknąć fioletowy przycisk.
Co?
Jeszcze raz do mnie.
No nie mogę!
Zejdź.
Dobra, resetnijcie się, resetnijcie się, idziemy jeszcze raz.
Wróć do mnie. No idziemy.
Ja teraz, nie, daj mi iść do góry, daj mi iść do góry.
Chodź. Może tego nie...
Czy ty się zjebałeś? Tak, ty się właśnie zjebałeś.
A ja nie zjebałem. Siema.
Kto idzie na dół?
Ty idziesz. Ty musisz być parkour.
O kurna, teraz widzę ty.
Dobry pieróg.
Powiedz po prostu ciemny, ciemniejszy.
Najjaśniejszy.
Ciemny. Kurna, czekaj, bo to ciężki parkour! Dzięki.
Zjebałem się. No kurwa, skacz ta!
Nie.
O, dobra. Ciemny. Kurwa. Ja... Niebieski.
Good luck.
Ciemny. Ciemniejszy.
No, cześć.
Po co spadłem?
No skacz, Boże. Masz spazję.
Wróciłem, więc...
No masz.
Czekaj, ja też tam wejdę, Adi, chodź. Weź mnie ten podet. No, oj! No i nie, nie schodź, nie schodź na dół. Stój. No i teraz schodź.
Ale 5 zł. O Jezu Chryste. Pa. Adi, nie, proszę. Nie, nie. Adi zrobił 180.
Nie, no chodź, idź tam, idź tam.
No trzymaj tam, kurna, debilu!
Nie.
A, to jest 15 sekund, czekaj. Szybko, chodźcie.
No. Oliwier!
Pa.
No kurna!
<laughs> Jeszcze się zjebał.
Nie, no nie mogę
Idę ja. Ja idę.
No ta, widzę, no ja już widzę, co on zrobi, no nie?
Dobra, idź. <laughs>
Ja już wiem, co on zrobi.
Adi, Adi. Dawaj, dawaj, lecisz, lecisz, no i...
Ja zejdę na dół, ja zejdę.
Nie.
Spierdalaj.
Włączaj mi.
Wypierdalaj. No dobra.
Sam wypierdolę.
<laughs>
Ciemny. Czarny.
Chodź. Oliwier.
I lecisz ty. Ja lecę. O!
<laughs>
<laughs>
Idźcie tam, idźcie tam, idźcie tam. Na fioletowo. A ja idę do kibla.
Aha.
Czekaj, idę do kibla.
Raz do żabki, a później do kibla.
Ja zrobię kontentu trochę.
O nie. Nie.
Co ty, nowe, ten, chromatyk robisz? Ze wiatraku?
Idź ten. Idź. Adi.
I Adi!
Idę już. Chciałem wiatrak Nie.
Wyłącz ten wiatrak.
I teraz najpierw...
Idzie Adi.
No, czekaj. Przechodzicie szybko, szybko, nie, gdzie? A, w sumie.
Pa! I ostatni, czerwony jak Jezu Chryste.
Ale to już było.
He?
My to zrobiliśmy.
Tak.
My to już zrobiliśmy.
Speedrun, speedrun. Speedrun.
Nie.
No dawaj, Adi, no.
Nie.
No to koniec chyba odcinka, nie?
Tak.
Tak.
Ale na ostatni raz przeczytam widzom. Portal color, difficulty, sign color amount of players, sign outline type. Types of levels, blue równa się logic, red, obby, magnetic mix.
Co go tłumisz? Co go tłumisz?
The level type is where the level gets most of its difficulty from a red outlines.
<laughs> Ale go tłumisz.
<laughs> Dobra, skończę wideo.
Co Adi nam powiesz na koniec odcinka? Okej, no o swojej duszy gadasz. Okej. Mhm.
Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, wiatrak. Następny odcinek ciśnienia. Bo
Kolejny odcinek będzie z ciśnienia, część druga, znowu się zesram.
Jest? Będziemy grali w ciśnienie? Będziemy grali w ciśnienie?
Tak, będziemy w twoją srać.